Cześć, zapraszam Was dzisiaj na drugą część haulu ze sklepu Zielony Parapet. Otwieramy moje zamowienie online. W pierwszej części mogliście zobaczyć kilka roślin plus osłonki, doniczki. I dzisiaj tak samo druga część. Jeżeli tej pierwszej nie widzieliście, to link będziecie mieć oczywiście w opisie pod filmem. Zacznijmy od roślin, bo tego pewnie jesteście najbardziej ciekawi. Co mnie zaskoczyło, to to, że zamawiając dwa patyczaki, niestety one były po prostu tak włożone do kartonu bez żadnego zabezpieczenia, więc to jest drugi patyczak, na który się zdecydowałam. To jest wersja XS. Tam na stronie musicie dokładnie czytać i oglądać zdjęcia. Jest informacja, za jaką cenę, jaka jest roślina. Ja się zdecydowałam właśnie na takie małe patyczaki, z tego względu, że one i tak będą, wiecie, rosnąć, robić się większe, a ja je chcę zamontować w takim jakby kwietniku, w takiej makramie i po prostu najprawdopodobniej one będą wisieć nad łóżkiem, więc też nie chciałam, żeby one były na początek takie, wiecie, bardzo, bardzo bujne, bo nie wiem, jak mój Alex, wiecie, jak się będzie z tym czuć, że mu coś wisi nad głową, więc dlatego taki właśnie malutki patyczak, to pierwsza rzecz. W poprzedniej części tak otwarłam, bo nie byłam pewna, co to jest, a w końcu Wam nie pokazałam i to jest, moi drodzy, mój starzec. Że on ma takie wymagania, wiecie, niby nie potrzebuje jakoś specjalnego miejsca, ale jest dosyć kapryśny, to bałam się, ale jedna z Was mi napisała właśnie, polecając ten sklep, żeby po prostu kupić jakąś małą wersję i się sama przekonam, czy rzeczywiście u mnie będzie się mieć dobrze, czy może wręcz przeciwnie. I zdecydowałam się właśnie na taką wersję starca XS. I zobaczmy, jak on wygląda. Jest opakowany właśnie folią i takim papierem. Okej. Jeżeli tracę głos, zapowietrzam się, to powiem Wam, że u nas jest dzisiaj tak koszmarnie gorąco, ja cała płynę, jestem mokra. No i właśnie brakuje mi troszeczkę tchu, więc wybaczcie, ale to są właśnie te upały niestety. Na dworze jest 30, 33, chyba tak. No to u nas na poddaszu jest <laughs> oczywiście jeszcze więcej. I powiem Wam, że ładnie on wygląda. Nie jest uszkodzony. Mimo że nie był, wiecie, jakoś folię, nie wiadomo jak grubą zapakowany, to wygląda naprawdę, myślę, całkiem dobrze. No i zobaczymy, to będą, wiecie, takie moje testy, nazwijmy to tak. Będę próbować, zobaczymy, czy będzie mu u mnie dobrze, czy może wręcz przeciwnie, no bo podobno starce są kapryśne, więc zobaczymy. Więc kolejna taka mała roślinka. Następnie, moi drodzy, syngonium. Jestem go bardzo ciekawa. Rośliny, pokazywałam Wam w poprzedniej właśnie części, są połączone takim, o, takim po prostu kijem, żeby tutaj za bardzo się też nie przemieszczały po tej paczce.
Moje syngonium to jest chyba wersja S albo M, już nie pamiętam. Linki będziecie mieć pod filmem, jakby Was jakaś roślina zainteresowała. No i jest zapakowany w folię, tylko tak jak mówiłam w poprzedniej części, minusem jest to, że góra rośliny nie jest zabezpieczona. Natomiast tutaj przy tym syngonium widzę, że na szczęście nic się nie stało, ale moim zdaniem ta folia właśnie gruba powinna być też od góry, żeby zabezpieczyć górne liście po prostu rośliny. Jeśli chodzi o ziemię, bardzo mało się wysypało, więc to jest plus. I teraz, dobra, to się udało. I o, może Wam pokażę tak. Syngonium tutaj góra jest fajnie zabezpieczona, że rzeczywiście tej ziemi się mało wysypało, więc to jest plus. No i zobaczmy sama roślina jeszcze jak wygląda. Spróbuję ją tak w miarę, wiecie, szybko rozpakować, żeby tutaj nie marnować Waszego czasu. Okej, to syngonium malutkie wygląda tak. Ciekawe, czy tu jest jakaś informacja. Tak, rozmiar sadzonki M, więc ja się zdecydowałam na M-kę. No mimo wszystko ona się wydaje być dosyć taka mała, ale wiecie, rośliny będą pewnie u mnie <laughs> rosnąć jak szalone, będę Wam opowiadać w update'ach roślinnych, więc dlatego też się nie zdecydowałam na jakieś, wiecie, wersje L czy XL, tylko tak jak Wam mówiłam właśnie w poprzedniej części, rośliny, które wybrałam, są od XS do M. I tu teraz coś większego. I to jest, moi drodzy, filodendron. Ten jest na tyle, widzicie, niski, że tutaj rzeczywiście ta folia go fajnie zasłoniła, no ale widzicie, przy roślinach, które są po prostu wyższe, które mają większe liście, ta góra moim zdaniem powinna być zaklejona, powinno być to bardziej zabezpieczone. No, też niewiele ziemi się wysypuje. To jest plusem, że fajnie zabezpieczają tą ziemię właśnie przed wysypaniem. I to jest mój filodendron. Wielkość sadzonki, moi drodzy, M, znowu tak jak to syngonium. Tutaj dodatkowo, tak jak w przypadku mojej monstery z poprzedniego właśnie odcinka, jest wrzucona też taka, wiecie, wata, żeby zabezpieczyć tutaj środek rośliny. No i powiem Wam szczerze, że się ładnie prezentuje. Trochę muszę przetrzeć liście, bo są po prostu takie, wiecie, pokryte po prostu plamami z wody. No, ale powiem Wam, że naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona, jeśli chodzi o to zamówienie, bo powiem Wam, że naprawdę miałam, jeżeli mówimy o zamówieniu online, bardzo duże obawy przed zamawianiem roślin, ale jest w internecie zdecydowanie po prostu większy wybór niż u mnie stacjonarnie, więc dlatego byłam właśnie zmuszona kupować online. I ostatnia roślina, którą wybrałam, to jest, moi drodzy, Dieffenbachia. I też widzicie, to ta sama historia, nie będę się powtarzać, widzicie bardzo dobrze.
Dobra. Dosyć jest mokra, przyznam szczerze, ale też dobrze zabezpieczona. Dobra, odpakowuję ją z tej folii. Jestem, powiem wam szczerze, w niewygodnej pozycji. Na dodatek będę pewnie cała dzisiaj brudna z ziemi. Tu nie ma akurat rozmiaru sadzonki. Z tego, co właśnie sobie przypominam, oni sprzedają Dieffenbachię w jednej wielkości, więc ona wygląda tak. Dajmy się jej też, wiecie, trochę rozprostować. Będziecie wszystko widzieć dobrze na przebitkach te rośliny, kiedy one już u mnie trochę postoją. Bo wiecie, one jednak w paczce, w tych foliach były wszystkie dosyć mocno stłamszone. Dodatkowo właśnie ta Dieffenbachia jest trochę brudna po prostu z ziemi, więc ją też właśnie będę musiała oczyścić. Natomiast myślę, że jak na to, że 1000 kilometrów gdzieś tak mniej więcej te kwiaty, te rośliny do mnie szły, to naprawdę myślę, że wyglądają całkiem w porządku, więc zamówienie myślę, że całkiem okej. Naprawdę spodziewałam się, że będzie o wiele, wiele gorzej. Więc tutaj moje roślinki będą stać. O, może tak postawię, <laughs> będziecie troszeczkę widzieć. No, filodendron nie za bardzo. Okej, nieważne. W każdym razie teraz osłonki jeszcze Wam pokażę, bo może Was zainteresują. Wzięłam sobie dwie takie same, jedną już Wam pokazywałam w poprzedniej części, natomiast wszystkie pozostałe to są po prostu osłonki. I jedna przyszła stłuczona, <laughs> okej, dobra. I ta, która mi się najbardziej podobała, taka szaro-niebieska. Okej, ta jest totalnie stłuczona, nawet nie będę tego rozpakowywać, tylko zrobię zdjęcie i im po prostu wyślę maila, że jedna po prostu przyszła totalnie w kawałkach. <laughs> Powiem Wam szczerze, że tak stukło, że aż się przestraszyłam. Dobra, zobaczmy te kolejne. I o czym mówiłam, że zamówiłam dwie takie same, a każda pozostała to jest po prostu, wiecie, wszystko z innej parafii. Tutaj mamy jakąś dużą, chyba ze wzorami jakimiś takimi delikatnymi. O, ta mi się nie wiem czemu tak kojarzy z Maroko. Wiecie, ta jedna, wiecie, osłonka przyszła uszkodzona, natomiast myślę, że nie będzie problemu właśnie, żeby odzyskać gotówkę. Poza tym będę za mniej więcej 2-2,5 tygodnia w Polsce, więc będę mieć możliwość sobie po prostu znowu coś ciekawego wybrać i myślę, że tym razem po prostu nie będę zamawiać online, tylko w Castoramie zerknę, bo z tego co widziałam, oni też mają fajne doniczki w fajnych cenach. O, to jest pierwsza. No nie wiem czemu, ale właśnie mi się kojarzy z Maroko, bardzo ładna. Tutaj właśnie ta, którą Wam pokazywałam w poprzedniej części, ona jest z myślą o tym kwietniku, który będzie z makramy. W sensie takich kwietników chcę mieć 3 docelowo, natomiast na razie się zastanawiałam tylko, co wsadzę do dwóch. Ten trzeci na razie jeszcze nie jestem pewna.
O, i ta wygląda w ten sposób. Ja mówiłam, że ta jest akurat taka, wiecie, delikatnie gdzieś poprzecierana i tak dalej, ale w ogóle mi to nie przeszkadza, wręcz mam wrażenie, nadaje jej to uroku, że nie jest taka właśnie idealna. I ja lubię właśnie, jak rośliny są, wiecie, w jakichś workach albo w jakichś takich, jak to nazwać, koszach, albo właśnie w takich nieidealnych osłonkach. Bardzo mi się to podoba. Ta jest też śliczna. Ta ma bardzo ładny wzór. O, coś takiego. Tak ona się prezentuje. I jeszcze, moi drodzy, jedna. No powinny być dwie, ale że ta jest jedna stłuczona, to po prostu zostawię Wam tylko do niej link. Bo jest naprawdę bardzo ładna, możecie sobie zobaczyć. No i na szczęście całego tego zamówienia, czyli z 9 roślin i z 8 osłonek. Chyba tak, tak, bo jednej mówiłam Wam, nie wysłali mi, bo po prostu się wyprzedała i dostałam zwrot gotówki. To jedyna rzecz, która mnie tak właśnie zasmuciła, to tylko ta stłuczona jedna osłonka, a cała reszta naprawdę jest w porządku. Osłonki wyglądają świetnie i naprawdę rośliny myślę, że też przyszły w całkiem fajnym stanie. I ta jest ostatnia właśnie. O, myślę, że całkiem ładnie też wygląda. Ona też nie jest, widzicie, idealna. Ona jest też gdzieniegdzie poprzecierana, ale myślę właśnie, że dodaje jej to uroku. No i to na tyle. Całe moje zamówienie. Tak jak Wam powiedziałam, jedna rzecz mnie bardzo zmartwiła, natomiast mam nadzieję, że nie będzie problemu, żeby odzyskać gotówkę. Rośliny naprawdę przepiękne, fajnie wyglądają. Oby teraz się u mnie utrzymały. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Możecie mi pisać jakieś polecenia, jakie rośliny u Was się sprawdziły, co Wy polecacie, żeby jeszcze kupić do mojej domowej dżungli, bo naprawdę <laughs> no, tych roślin już jest coraz więcej, ale to jest jedyna dziedzina, gdzie u mnie minimalizm nie obowiązuje. Mogłabym rośliny po prostu kupować bez przerwy, bo je po prostu uwielbiam. Żegnam się z Wami w tym upale. Mam nadzieję, że Wy wytrwaliście do końca. Ja na szczęście też, ale po prostu płynę. Oby się zrobiło u nas choć troszeczkę chłodniej. Życzę Wam udanego dnia, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.